Jestem w tej chwili na wyspie Mysiej. To jest taka wysepka, która jest na południe od tego cypelka, e, od tej Kanoni, czyli takiego półwyspu, który jest południowym, e, południową granicą miasta Korfu. Tu się płynie taką łódką. E, Wyspa Mysia ze względu na jej kształt. Natomiast jedyne, co tutaj jest, jest taka dosyć wysoka wyspa, to za mną ten kościółek e, jakiejś świętej Marii, Maryi Panny. Jest to grecko-katolicki kościół, malutki jest w środku, tam się właściwie zmieszczą, nie wiem, osiem osób. No i ciągle tu jest tłok. Troszeczkę się spieszymy, tak naprawdę niewiele wiadomo o tym kościółku, ale jest tutaj po prostu ślicznie i malowniczo. Wystarczy spojrzeć, jak tutaj fajnie widać tą wodę. Na przykład tu już jest stały ląd, znaczy nasza stała wyspa, prawda? A w tą stronę widzimy, yy, widzimy ten port lotniczy, chyba właśnie naj, najładniej stąd. Tu się, tu się ląduje i tu jest taki przesmyk poziomy, przez który można dojść, który odcina takie jeziorko, które tam jest. I można dojść z wyspy na, na ten półwysep Kanoni. Dobrze, biegnę, bo już jest mało czasu. Także pozdrawiam z Mysiej Wyspy.